Jako że ludzie na tym serwerze są bardzo śmieszni, a tak naprawdę to nie, to słuchajcie, dzisiaj wraz z Polish Chocolate oraz Hadesiakiem, cześć chłopaki.
O, to ja, siemanko,
Dzień doberek, dzień doberek.
Dzień dobry, słuchajcie, rozwiążemy zagadkę, gdyż ponieważ moje auta, dwa auta, nie jedno, słuchajcie, zostały skradzione.
siemanko.
Możecie na pocieszenie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrybujcie kanał koniecznie. Przybywa was codziennie po ponad tysiąc ostatnio, więc naprawdę bardzo dziękuję. Utrzymajmy tę frekwencję, subskrybujcie. Dobra, słuchajcie, w takim razie mamy zagadkę. Hej, jako iż jestem totalnym psychopatą, twoje auta postanowiły iść na spacer. Jeżeli chcesz je odzyskać, udaj się do miejsca, gdzie nie możesz być coś na sto procent, bo przypał. Wiadomo, o co chodzi, nie?
Kompletnie nie.
Gdzie...
E, no, ja, no jasne, ja jestem mistrzem zagadek. Policja.
Tak, dokładnie, chodzi o policję. Dobrze, więc słuchajcie, ja oraz moich dwóch kompanów e, broni, miecza i nie wiem czego, e, ale idziemy sobie razem do policji. Akurat pana Szymka Szymkowskiego, komisarza, nie ma teraz na naszych Koksowicach, chyba śpi albo nie wiem, gdzieś wyjechał w Bieszczady. Jezu, i te owce, to jest bardzo straszne tutaj w tym miejscu. Gdzie szukamy podpowiedzi? Powiedzcie mi. A, dobra, tutaj.
E, chwila.
Nie, nie trzeba było długo...
E, nawet nie trzeba szukać.
Nie trzeba szukać.
<laughs>
Dobra, co my tutaj mamy dalej? Żartowałem, jednak J P na sto procent. Policja nie widziała twojego auta, ale za to pewien rybak z syndromem wyższości widział podobno. Ja pierdzielę. Ej, słuchajcie, ja chcę tylko powiedzieć tak. Jest bodajże druga minuta odcinka, a już poleciały dwa wyzwiska. Nie dość, że poleciał tekst w stylu je policję. To jeszcze chciałem powiedzieć, że poleciał tekst na biednego Nitashiemu, Bogu ducha winny rybak. No ale niestety, słuchajcie, teraz tak, gdzie on teraz rezyduje? On chyba ma tylko swoją firmę, co nie?
E, chyba tak, jakby jego domu nigdy nie widziałem.
No właśnie, on miał tutaj taki lejek obsrany, ale dobrze, że go w ogóle... Co, co jest? Czemu to auto się dymi?
E, to jest auto Citroxa.
E, what?
A, S jeden Trox, ale się dymi, lol. Tylko teraz tak, no dobra, tu jest zamknięte, ale ja tutaj muszę chyba wejść, nie? Czekaj, to nie ja,
E, no właśnie, nie wiem.
E, właśnie tutaj, może gdzieś indziej.
to czysty przypadek.
On nie ma jakiejś chatki rybackiej czy coś?
No w sensie kiedyś stała tutaj taka mała chatka, <laughs> ale jej już tu nie ma, więc...
No właśnie.
A.
Aha, dobra, bo tutaj jest... Okej, dobra. Rybak widział twoją furmankę z zielskiem. To nie jest zielsko, to jest liść laurowy. E, to jest illegal by the... <laughs> Ej, po pisowni mi się wydaje, że to Nexe zrobił tą zagadkę. Ale nie wiem, jest ona pod wodą. Co? Na kordach minus siedemnaście trzysta dwadzieścia cztery. Nie, no jaja sobie robicie.
Gdzie to jest?
Minus ile? Minus siedemnaście trzysta dwadzieścia cztery.
Minus siedemnaście?
Minus siedemnaście, trzysta dwadzieścia cztery.
Minus sie... Nie, nie wiem gdzie to będzie, ale chyba gdzieś na górze bardziej, nie? Czekajcie, chodźmy na górę i się przekonamy.
E, trzy, trzy, ale trzysta jest w kierunku twojego domu.
A rzeczywiście! Czy ktoś utopił moją furmankę w rzece obok mojego domu? Albo w mojej farmie w ogóle, co najgorsze? Ale co za pieprzony psychopata auto pod wodę wrzuca?
Przecież to auto do, do, do mechanika będzie, no.
Minus, minus osiem, tak? Minus...
No to minus osiem to jest yy, w ścianę bardziej, o tutaj gdzieś.
Też mi się tak wydaje.
Minus siedemnaście, trzysta dwadzieścia cztery.
Minus siedemnaście!
Minus siedemnaście.
Ale jesteśmy, ale jesteśmy przykrzy, naprawdę.
Yy,
Minus siedemnaście, dobra, czekajcie. Minus siedemnaście.
czyli pod wodą, rzeczywiście.
Aha! Pod wodą! Rzeczywiście to jest...
Tak.
trzysta dwadzieścia cztery.
piętnaście. Tu, siedemnaście.
dwadzieścia... No bez jaj, że musimy się tutaj kopać.
Dosłownie o tu.
No nie! Czy to są jakieś jaja?
Moje pieprzone auto jest pod wodą! To fajnie. Czekaj, załatajmy tutaj, żeby, nie wiem, ono nie utonęło, cokolwiek.
Co? No, chyba się nic nie stanie, jak pod wodą będzie.
No nie wiem.
No właśnie się, no właśnie się psują one.
Tak?
Aha, okej.
No to fajnie.
<laughs>
Gratulacje, twoje pierwsze auto jest tutaj. Następnego musisz szukać w pewnym domu, który serio poszedł na spacer.
O, ja wiem gdzie.
Ja wiem, ja wiem gdzie, ale panowie, moje auto. Jak go, jak je wyciągamy? Pytanie.
Mm.
E, tunelem?
Tunelem? Ej, dobra, to jest dobry pomysł, no, rzeczywiście.
A, główka pracuje.
Dobra, czekajcie, tutaj postawię to.
Tylko jak to tutaj...
Czekajcie, zrobimy to tak, czekaj, ja przepłynę.
Ojej, no to jest wię- więcej tej wody.
Powiem wam tak, jeśli to zrobił Jawor, Jawor, będziesz k***a j***ny, tyle ci powiem, bo ja naprawdę, słuchajcie, on każe płacić pieprzone ubezpieczenia, czajcie, ile to wychodzi?
<laughs>
O osiemdziesiąt diamentów tygodniowo za ubezpieczenie auta i on wpieprza moje auto pod ziemię i pod wodę. Czy to jest normalne? No nie wiem, nie wydaje mi się. Tak troszeczkę. Generalnie auto na razie niech tutaj zostanie, mi się wydaje, bo ma zero. Ja wezmę mecha- mechanika tutaj i holowanie zrobimy, bo to no nie ma sensu. Poza tym ja kupiłem...
Taki pod, podziemny garaż.
Tak, poza tym ja kupiłem ubezpieczenie, więc mi się wydaje, że ja mam prawo do darmowego holowania.
Tak.
Więc Jawor, płać frajerze za swoje winy teraz. Znaczy mam nadzieję, że to nie on. Przepraszam, jeśli ja, nie Jawor, a Jawora tak zwyzywałem. Ale to Jawor przyzwyczaił się już pewnie. Dobra, nieważne, tak czy siak, domek, który poszedł na spacer. Ja wiem, który dom poszedł na spacer.
E, ja wiem, jak tam iść.
Pierwszy dom Paczola.
Ale w sensie, ale pierwszy dom Paczola, który jest daleko od miasta, czy ten, który jest w mieście?
Tak. Wydaje mi się, że ten, który poszedł daleko.
No to możemy tunelem do niego pójść.
Słuchajcie, w takim razie udajemy się do zamkniętego tunelu, ze względu na to, że tam znajduje się kolejna podpowiedź. E, no to znaczy, bo tam jest e, stary dom Paczola. Nie mylić ze starą Paczola, bo ona jest pod moim biurkiem aktualnie i robi swoją robotę. W takim razie musimy się udać tutaj. Panowie, nie zaśmialiście się z mojego żartu, bardzo mi smutno.
A ja w, ja w serduszku się zaśmiałem,
Dobra.
A, a ja się, ja, ja się zgubiłem ogólnie.
tak w środeczku.
E, nie wiem, nie, nie wiem, co się dzieje.
A, e, idź do dużego krasnoluda.
Wy mu machnij, Hadesiak, machnij mu, Hadesiak, machnij mu tam.
Macham mu, macham mu. Halo, tu.
Ja tu jestem nowy, jeden dzień dopiero tutaj jestem, ja, ja się zgubiłem, przepraszam, ja nie wiem, jak tu się chodzi, no.
Ale biedny czoklecik. Słuchajcie, jeśli się cieszycie, że czoklecik został dodany na serwer, to zostawcie łapeczkę w górę, tak wiecie. Jak będzie na przykład piętnaście tysięcy łapek w górę, to czoklet zrobi fikołka w Minecrafcie, prawda, czoklet?
Oho, nawet dwa zrobię.
Dobra, tu jest generalnie ciemno jak w dupie. Coś tam widzę, ale słuchajcie, to jest część naszej przygody. I, idziemy i szukamy z, y, światełka w tunelu.
Co tam się dzieje?
Czy mamy światełko w tunelu? No nie, bo na przykład jest noc. A nie, jest światełko w tunelu.
Jest światełko, już widać.
Słuchajcie, widzimy światełko w tunelu. Czy to jest to?
Ej, ale nie, ale wszyscy mówią, żeby nie iść, nie iść za światełkiem w tunelu właśnie.
Ale my idziemy! To jest... <gasps> Creeper, uważaj! Uważaj, uważaj, uważaj.
He.
Patrz, walę je. E, elo, elo. No, nie zesraj się, nie zesraj się.
O!
Ała, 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 ała. Uważaj!
Ups, dobra, dobra, jest w porządku.
Ale as asfalt się nigdy nie niszczy, to jest plus. Drogi w Polsce to gówno, ale asfalt Paczola to jest chyba z tytanium, naprawdę. Dobra, więc tutaj mamy tor, tutaj mamy w ogóle inną miejscówkę. Prawdopodobnie nie byliśmy tutaj na odcinku, znaczy no bo nie, nie wychodziliśmy tutaj jeszcze, więc dzisiaj taka przygoda ten odcinek, naprawdę, bardzo mi się podoba.
I ten dom jest tutaj, bo to jest ten
Uuu.
I ten do...
dom, tak?
Tak, to jest ten dom. Czy mamy tutaj kolejne podpowiedzi? Bo ja go zniszczyłem w ogóle. Zgrifowałem go, bo tam był kwarc. <laughs>
Jest tabliczka, tak.
Coś, coś jest, jest coś.
Jest, jest?
Jest coś? Dobra.
Jest, mamy, no.
Dobra, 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 lecę, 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 lecę. Gdzie jest? Creeper, uważaj! Czekaj!
<laughs> No i zrobił fikołka.
I zrobił fikołka, moi drodzy, dzięki waszym lajkom.
Pierwsza śmierć!
Ale słuchaj, udokumentował...
A Yoshi, Creeper!
Kurde! To creeper, to creeper, to creeper goni mnie.
O nie.
Gratulacje już, już prawie koniec. Ostatnia podpowiedź. A, i tutaj jest ostatnia podpowiedź. Znajdziesz miejsce, w którym kopci się bardzo mocno. Panowie, kopci się, kopci się w trzech miejscach zawsze. Pierwsze miejsce to Kokspol, czyli paczolowe, że tak powiem, przedsięwzięcie. Drugi budynek to jest po prostu Nojrachtowa rafineria, gdzie wyrabia benzynę bożą. A trzecie to jest oczywiście Watykan. Tam co parę lat też robią smoka dużego i wybierają nowego paladyna naczelnego. W które miejsce się udajemy?
E, do Watykanu, wiadomo.
Dobra, no to słuchajcie, lecimy do Watykanu. Słuchajcie, wracamy z Watykanu. No nie chodziło o to miejsce, to niestety. Ale słuchajcie, wydaje mi się, że chodzi o... No nie wiem, wydaje mi się, że chodzi o Kokspol jednak, ale zahaczymy też o rafinerię Nojrachta, bo to gdzieś tutaj. Ten dym z komina przypomina zapach grilla, nie wiem gdzie, ale mniej więcej gdzieś tutaj. No to generalnie musimy się udać tutaj na górę, pod tą górę. Dobrze, więc słuchajcie, jesteśmy pod rafinerią, a czy jak to się tam zwie. Generalnie sprawa jest taka, że nie wiemy, gdzie szukać dalej. Wydaje mi się, że albo tutaj, albo mówię u Paczola.
Myślę, że w którymś z kominów po prostu, nie? Że tak typowo w kominu, w kominie.
Który jest komin? W kominie myślisz? Gdzieś, gdzie bardzo się dymi. Na moją logikę to mi się wydaje, że chodzi o, o Kokspol, naprawdę, bo no kto by uwzględnił, kto by, kto by Nojrachta uwzględnił?
Mi się wydaje, że ta, mi się wydaje, że ta osoba byłaby leniwa za bardzo, więc...
No, proszę was. Ktoś się nagrał odcinek. Ukradłem mu dwa auta, on niczego się nie spodziewał. Generalnie tak, tutaj mamy kominy i przy kominach nie widzę nic, totalnie, w sensie tam jest jeszcze drugi komin i nie wiem, gdzie mam dokładnie szukać, mocno się dymi. Czy na pewno chodzi o kominy? Nie, na pewno chodzi o kominy. Czekaj, nie, już farmię trawkę, G G, nie, to nie, to nie to.
A, już się chłop cieszył.
Czekaj, co? Już farmię trawki. Nie, no to raczej nie to, no, już farmię trawki, G G, no nie, no raczej nie to. Ale gdzie indziej? Na zewnętrznej stronie? No nie wiem, ktoś naprawdę się mocno spocił, żeby to ukryć. Dobra, chwila, został jeszcze jeden komin? Powinno być przy nim? Przynajmniej tak mi się wydaje.
Ja,
Nie, no nie ma, nie ma, tutaj nie ma zupełnie. Słuchajcie, jestem debilem. Generalnie to było w tym kominie. Generalnie zostało to też ukryte, bo tutaj po każdej stronie jest pieprzony znacznik. I musimy teraz tak, wskoczyć tutaj do środka i mamy teraz tak. Jak już jesteśmy przy temacie kopcenia, to twoje drugie auto znajduje się w pewnej nieistotnej już farmie trawki. G G. Wiecie, gdzie jest nieistotna farma trawki?
e, ja nie mam pojęcia.
Ja też nie.
Bodajże to jest teren Nexe i od The Teamu tam pod górą. Więc powiem wam tak, auta znajdowały się prawdopodobnie... O, patrzcie, jak se latam, ale koks, ale se latam. Uuu. Słuchajcie, kończąc tą żałosną zagadkę, która zupełnie mi się nie podoba, przepraszam, ale nie, nie wiem. Słuchajcie, wydaje mi się, że to jest tutaj, o to miejsce chodzi, bo tutaj e, Nexe kiedyś miał swoją farmę nielegalną. A, no i jest moje drugie auto. Jak widzicie, i tutaj jest napisane...
Czy ty te auta miałeś pod domem cały czas?
I tutaj jest napisane tak, gratulacje przyjacielu, P S, Jawor to super śmie człowiek. No, powiedzmy. Czyli generalnie, słuchajcie, auta były cały czas pod, pod domem. Zobaczmy w takim razie, jak damage e, tego auta, przekonajmy się. Zobaczmy w takim razie, wsiądźmy do środka, uwaga i... No i słuchajcie, wszystko jest walnięte.
Słuchajcie, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Lataliśmy po całej mapie, żeby dowiedzieć się, że auta zostały po prostu zepchnięte w to miejsce. No i tyle. Poprzednie odcinki i cześć. Sorry, że nie jest to entuzjastyczny koniec, ale, ale no taki nie będzie.
A?
E, elo.